Siemano majstry, kto wie, to wie, kto nie wie, to nie wie. To wam pokażę, czym się teraz Maniek zajmuje. Siedzimy teraz w dźwigu Liebherr 70 ton. Tu macie ładnie, pany majstry, geigery. Tutaj będziemy ustawiać, jak to się nazywa, będziemy ustawiać nasz wysięgnik. Zaraz wam pokażę, jak to tu wygląda. Już mamy hak nasz opuszczony, wysięgnik stoi. Tu sobie zarzucimy łańcuchy. Łańcuchy ze skrzynki. O, tak to wygląda. Będziemy ładować tu krzesło dachowe. Koleś mi tu w kadr włazi. O, tutaj macie. To będziemy ładować. Takim sprzętem Maniuś lata teraz. Jak na emeryturce. Będziemy ładować. Wsiadamy jak do kabiny helikoptera. Macie dwa joysticki, kulki bilardowe. Wchodzimy w nasze menu ustawiania wysięgnika. Podnosimy łańcuch ze skrzynki. Ładnie, elegancko. Tu widzicie, jedziemy z wysięgnikiem. Jak je podnoszę, tu się przestawia na ekranie. Pokazuje mi, że z wysięgnikiem jedziemy. Taka gierka telewizyjna. Tutaj lecą procenty. No i wysięgnik wyłazi. Stawiamy wysięgnik 36 metrów. Tam jak w zapowiedzi było w filmiku, zdjęciach. Dzisiaj będziemy kombinować oponki do 60 konkretne. 750, 75 cm szerokości. Felgi jak w Bizonie, tylko szersze. Także będzie grubo. Na razie zakładamy, załatwiamy oponki na tył. Jak sprzedam ten komplet opon, co miałem, te wąskie, to jak pójdą te koła, czy tam opony, no to wtedy kombinujemy oponki do przodu i będziemy może kombinować coś z przodkiem, ale jak dobrze pójdzie, w czasie okresu świątecznego będę się starał Steyera coś tam składać w skrzynię. Dzisiaj będę dzwonił do gościa o skrzynię automatyczną od ciężarówki, żeby mieć ten, jak to się nazywa, no, żeby mieć wymiennik momentu obrotowego z ciężarówki z lock-upem, czyli z takim sprzęgłem permanentnym, że podczas ruszania najpierw sprzęgło się tak jakby ślizga, potem się załącza sprzęgło całkiem na maksa. Kupuję skrzynię tam, jak dobrze pójdzie, się uda załatwić skrzynię, bo jest potrzebny mi torque konwerter z wałkiem ze skrzyni i potem będzie gitara.